Ten obraz, nie wiem, co mi wtedy strzeliło do głowy. Tu pewien eksperyment z wodą z wyobraźni. Tu próbowałam być romantyczna. Trochę nie wyszło, ale lubię ten obraz. Tak wygląda sen po zbyt dużej kawie. Styl impresjonistyczny. Cały czas go lubię, bo jednak to widok z mojego domu. Ten was zaskoczy, ale było na nim milion <laughs> warstw i ogólnie nie ma nic. Jeszcze czeka na swoją kolej. Tu próbowałam iść w duchowość. <laughs> Więcej takich nie było. Kiedyś myślałam, że to porażki. Dziś uważam, że to były bardzo fajne próby. Tematyka, a może styl zmienia się jak pogoda w Polsce w lipcu, ale co? Styl, ale to przecież ja. Wszystko moje i wszystko takie, jakie bym chciała. I im dłużej na to patrzę, tym bardziej mi się to podoba i jestem wdzięczna, że w ogóle to malowałam i podjęłam takie próby. Próbuję znaleźć to, co mi się najbardziej podoba. Namawiam Was do takiego samego podejmowania prób w różnych dziedzinach, nie tylko malarskich. Można robić różne rzeczy z pasją, zainteresowaniem i bez oczekiwań i cały czas szukać tego stylu, przyjemności z robienia czegoś, co niekoniecznie musi nam przynosić jakieś większe pieniądze, ale na pewno przynosi radość.